16. Axel Rudi Pell, Streets of Fire, 8 tygodni, 2 do góry.
Na 15 Paradise Lost True Belief, 10 tygodni na liście i jedno To Die, 13 tygodni na liście, jedno oczko do góry.
12. Parzyste Paradise Lost, Christendom i ile to będzie? 17 tygodni, miejsce poprzednie.
Sprzed tygodnia. Na 11 Barricade Hey Joe, 14 tygodni na liście, miejsce poprzednie sprzed tygodnia.
I otwieramy teraz pierwszą dziesiątkę. Rage Against the Machine, Killing in the Name, 18 tygodni, jedno niestety w dół. A szkoda.
Co ja miałem mówić? Aha, na dziewiątym Acid Drinkers Zero, 18 tygodni na liście, jedno oczko do góry.
No, nareszcie miejsce ósme Metallica One, 28 tygodni na liście i stoją w miejscu.
Trudno, żeby stał, poruszając się nie w miejscu. 7 tygodni na liście, Pearl Jam, Go, 22 tygodnie na liście.
A na miejscu szóstym Polski Human, 12 tygodni, 2 w dół.